Kilka dni temu pewna osoba podzieliła się ze mną takim świadectwem swojego przepięknego nawrócenia. Przez wiele lat była zdystansowana wobec Kościoła i jedno zdanie z Nowego Testamentu przemieniło jej serce. Tak ją bardzo poruszyło, tak ją otrzeźwiło, że pozwoliło wrócić jej do wspólnoty ludzi wierzących. I przypomniałem sobie tę opowieść, to świadectwo w związku z dzisiejszymi słowami Jezusa. Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Jeśli Mojżesza i proroków nie usłuchają, to choćby kto z umarłych przyszedł, nie uwierzą. Nie wiem, czy prowadziliście takie rozmowy kiedyś z kimś, kto powiedział, że gdyby ktoś z tego świata za śmiercią przyszedł, to bym uwierzył. Zobaczcie, że dzisiaj Pan Jezus rozbija takie złudzenie. Nie uwierzysz. Nie uwierzysz dlatego, że przyjdzie ktoś z zaświatów. Uwierzysz, jeśli poruszy cię słowo czy mowa prorocka. Wtedy uwierzysz. I można by powiedzieć, że to słowo, że ta mowa prorocka jest jak Łazarz, który leży u naszych drzwi, u drzwi mojego życia. Tam w tym tekście ewangelicznym jest dzisiaj takie słowo greckie ebebleto, co oznacza może nawet nie tyle, że leży, ale że był porzucony, albo jeszcze inaczej, że był zdeponowany. Że Łazarz jest kimś porzuconym, zdeponowanym u drzwi bogacza. I paradoksalnie właśnie ten Łazarz jest największym jego skarbem. Największym skarbem bogacza. I dzisiaj to słowo ciekawie nam pokazuje, że właśnie to, co Pan Bóg nam zostawił, jakby zdeponował u drzwi, u wrót naszego życia, Twojego i mojego, to jest Jego słowo, to są prorocy.
I w tym sensie można zrozumieć dzisiaj to imię Łazarz, bo Łazarz pochodzi od hebrajskiego słowa Eleazar, czyli Bóg pomógł. W tym sensie Pan Bóg chce nam pomóc. I Słowo Boże i to nieustanne mówienie Boga przez współczesnych proroków, takich jak papież Franciszek, jest takim skarbem porzuconym u bram życia każdego człowieka, jest wielką pomocą. I dzisiaj to słowo jest w jakimś sensie też o pokorze Boga. Bóg jest takim łazarzem, który leży u bram życia człowieka i przez dialog chce nam pomóc. Chce nam pomóc. Co więcej, On chce dzisiaj nas uwrażliwić na to, żebyśmy się zatroskali o tych, którzy są wokół nas. To słowo z księgi Amosa dzisiaj jest bardzo ważne. Ksiądz Robert Skrzypczak, jeden z autorów, którzy piszą dla Gościa Niedzielnego, spotkał się z misjonarzem, który od wielu lat misjonuje we Francji. Jest polskim księdzem, który tam wyjechał na misję i rozmawiali przez jakiś czas. Ten misjonarz przyjechał do Polski i ksiądz Robert był ciekawy, jak on się czuje w Polsce, jak przyjeżdża do Polski. Posłuchajcie, co ten misjonarz powiedział. W Polsce mało kto chce naprawdę ewangelizować. Mało kto dba o owcę zagubioną. I pisze ksiądz Skrzypczak, przypomniało mi się słynne kazanie świętego Grzegorza Wielkiego. Jak to jest, że klasztory pełne są duchownych, a nie ma komu głosić Ewangelii? Łatwo przyjęliśmy urząd, a jego zadań nie wypełniamy. Jesteśmy podobni do niemych psów, które nie potrafią szczekać. Biada beztroskim na Syjonie, dufnym na górze Samarii. Nie martwią się upadkiem domu Józefa. Naprawdę przypominamy rozleniwionych kapłanów oddanych duszpasterskiej rutynie i nerwicy, powtarzania szopka, kolenda, rekolekcje, święconka, pierwsza komunia, pielgrzymka, różaniec, wypominki.
Miłość pasterską i niepokój o zbawienie dusz gasi filozofia zawsze tak było. Wylegujemy się na łożach wyścielonych katechetycznymi planami, jemy katechizmowe stereotypy wprost ze środka owczarni, improwizujemy religijne happeningi i pijemy czaszami wino uznania i pochwał. Świeccy charyzmatyczni chrześcijanie zamiast głoszenia ludziom kerygmatu i wprowadzenia w sztukę walki duchowej bagatelizują wyziewy cywilizacji śmierci, angażują się w partyjne utarczki i przedwyborcze układanki. Rodzice delegują trud wychowania swych pociech na placówki i instytucje, nauczyciele zaś powtarzają, że za takie pieniądze nie będą nikomu wychowywać dzieci. Dorośli oddają się śledzeniu notowań giełdowych, sprawdzają skuteczność nowej diety, biją rekordy swej ofiarności dla korporacji i zasobności portfeli. Konsumują mecze i tabele liderów, tymczasem młodzi pokrywają swe ciała kolejnym tatuażem, poszerzają swe doświadczenie na polu używek i seksualności, toną w wulgarności i ściągają na siebie kolejne narzekania na religijną obojętność. Oj, Amos, Amos, aleś nam dzisiaj w głowach zamącił. I jeszcze ten ponury suplement. Prowadzę ich na czele wygnańców. Bardzo taka gorzka refleksja do dzisiejszego pierwszego czytania. Taka refleksja, która odnosi się do naszej obojętności na rzecz ewangelizacji. Cieszę się z tego, że tak całkiem nie zasnęliśmy, że się wiele osób zaangażowało, że ruszamy z ewangelizacją, że jutro się rozpoczyna kurs alfa, za tydzień rozpoczną się katechezy neokatechumenalne, ale niech nas to nie uśpi. Niech nas to nie uśpi. Weźmy dzisiaj te słowa do siebie. Zapytajmy się też, co zrobiłem, żeby komuś powiedzieć. Komuś właśnie tak opisanemu, jak ksiądz Skrzypczak pisze, jak woła, co zrobiłem, żeby komuś o tym powiedzieć, że jest życie, że jest inne życie, że jeśli szukasz życia, to przyjdź. Mogę przyjść z tobą. Możemy przyprowadzić kogoś na katechezy, na kurs alfa. Spróbujmy wziąć to dzisiaj sobie do serca.